Witajcie, Stadnik Jarosław, Medyczna Marihuana.com. Dzisiaj spotykamy się na czwartej edycji Międzynarodowej Konferencji Medyczna Marihuana w teorii i w praktyce we Wrocławiu i mamy przyjemność rozmawiać z panią Magdaleną. Cześć Magda.
Cześć.
Pamiętam ciebie, że ostatnio organizowałaś chyba już drugą edycję targów konopnych Cannabiz.
Tak.
Czy będzie trzecia?
Będzie, oczywiście.
Okay. Super, super, bardzo mnie to cieszy. Jak to mniej więcej wygląda? W ogóle skąd pomysł na organizację targów w Polsce?
Wiesz co, no bo nie ma czegoś takiego. Nie ma międzynarodowych targów konopnych w Polsce, a trochę ostatnio pojeździłam też po tych targach w Europie, bo i gdzieś miałam przyjemność być na Szpanapisie w Barcelonie i też byłam w Ostrawie w Czechach. I potencjał jest olbrzymi. Jest to niesamowity rynek, który no na Szpanabisie to jest po prostu niesamowite, bo to jest 8 hal, gdzie są po prostu totalnie wypełnione wystawcami, więc ten rynek jest olbrzymi i potencjał w Polsce jest też olbrzymi. Więc warto po prostu to wprowadzić. Warto też zacząć uświadamiać ludzi, że konopie nie są tylko i wyłącznie rośliną zakazaną, która tylko ma właściwości psychoaktywne, ale jest też naturalną rośliną, która ma niesamowite właściwości przeróżne, bo to jest roślina multifunkcjonalna.
No, głównie medyczne, prawda? Coraz częściej spotykamy sytuacje, gdzie jest zastosowanie medyczne.
Tak. I to jest, można już powiedzieć, śmiało, myślę, bez obaw lek, który naprawdę pomaga wielu ludziom w wielu przypadłościach i rzeczywiście ma po prostu tak sprawdzone działanie. Nawet ostatnio rozmawiałam właśnie z koleżanką, gdzie na reumatoidalne zapalenie stawów po prostu dziewczynie CBD i maści konopne niesamowicie pomogły.
Mhm, rozumiem. Co najczęściej można spotkać na waszych targach, jeśli chodzi o pierwszą, drugą edycję i planowaną oczywiście trzecią w listopadzie tego roku?
No, planujemy całe spektrum konopne, czyli począwszy od suplementów, olejków CBD, różnego rodzaju produktów spożywczych, ale też mamy na przykład produkty budowlane, bo są przecież, jest beton z konopi. Wiadomo, że też będą ziarenka kolekcjonerskie, że będą różnego rodzaju systemy do uprawy konopi, czy różnego rodzaju maszyny do uprawy konopi przemysłowej, do obróbki konopi. Także szerokie spektrum różnego rodzaju produktów.
Mhm. A kto najczęściej przychodzi na tego rodzaju targi? Jak myślisz, dlaczego? Po co?
Wiesz co? Tak naprawdę to nas zaskakuje publika, dlatego że przychodzą wszyscy i można tu powiedzieć, że przychodzą i młodzi ludzie, którzy gdzieś tam są spragnieni informacji i wiedzy i chcą zobaczyć, bo to jest też taki ciekawy, popularny temat wśród młodych, ale też przychodzą starsi ludzie, którzy chcą dowiedzieć się czegoś, bo my też mamy to targom towarzyszy konferencja naukowa, gdzie Ściągamy specjalistów z całego świata, bo to i z Kanady, i ze Stanów, i z Niemiec, i z Włoch, Słowenii przyjeżdżają specjaliści, naukowcy, którzy opowiadają o swoich badaniach, które prowadzą na temat właśnie leczniczego działania konopi. Są też ludzie, przyjeżdżają, którzy mówią o swoich świadectwach, bo mieliśmy najpopularniejszego na przykład niemieckiego pacjenta, który opowiadał, czy rosyjskiego pacjenta, który opowiadał o swoich doświadczeniach, jak rzeczywiście te konopie ulżyły mu w cierpieniu, jak mu pomogły na różnego rodzaju schorzenia. Także przychodzą też ludzie starsi, przychodzą ludzie młodzi, przychodzą ludzie, którzy mają jakieś problemy, ale co jest ciekawe, też przychodzą rodziny z dziećmi. To jest piękne, jak widzisz po prostu rodzinę z małym dzieckiem w wózku, czy z dzieckiem za rączkę, że idą i po prostu jest też wśród tych ludzi po prostu chęć zdobycia informacji, zdobycia wiedzy, dowiedzenia się trochę na temat tej właśnie rośliny, która ma niesamowite właściwości.
Poruszyłaś temat tutaj rodzin, więc często marihuana kojarzona jest głównie z działaniem takim rekreacyjnym, prawda? Jednakże ten rynek konopny w Polsce i na świecie zmienia się pod kątem właśnie zastosowania bardziej przemysłowego, budowlanego, medycznego, prawda? I raczej te targi chyba są bardziej skierunkowane w tym kierunku, niekoniecznie w rekreacyjnym i tylko wyłącznie rekreacyjnym.
Oczywiście, że nie. Rekreacja to jest po prostu jeden malutki dział. I tak naprawdę, jeżeli tylko bierzemy konopie pod uwagę pod tym kątem rekreacyjnym, no to to jest czarny rynek. Nie ukrywajmy, no w Polsce jest to czarny rynek. I absolutnie nie można tylko konopi postrzegać przez ten pryzmat, bo tak jak powiedziałeś, to jest właśnie przemysłowe konopie. Można z konopi zrobić absolutnie wszystko. Papier, materiały, liny, blade ramy i tak dalej, i tak dalej. Także spektrum zastosowania oprócz tego medycznego jest szerokie i tak samo mamy przemysłowe właśnie jak beton konopny, czy inne materiały, które można zrobić z konopi, bo na przykład przecież z konopi jest robiony taki najsilniejszy plastik, który dzisiaj w luksusowych samochodach w Mercedesie jest wykorzystywany do tego, żeby po prostu robić zderzaki. Więc o tym, dokładnie, o tym się nie mówi, nie?
Całą karoserię nawet.
A tak naprawdę no, konopie mają szerokie, wszechstronne zastosowanie, a to rekreacyjne to jest powiedzmy, nie wiem, 10-15% z całego rynku.
Okej, więc nie pozostaje nam nic innego, jak zaprosić wszystkich na Cannabiz tegoroczny. Dokładnie kiedy on się odbędzie i gdzie?
Zaczyna się 29 listopada, skończy się 1 grudnia w Global Expo w Warszawie.
Okej, super. Dodatkowe informacje znajdziemy na stronie?
www.cannabiz.pl.
Okej.
Zapraszam.
Super, zapraszamy.